Patronem odcinka jest Magneti Marelli, producent stacji i narzędzi do obsługi układów klimatyzacji. Jakość gwarantowana wieloletnim doświadczeniem. Kłaniamy się Państwu w kolejnym odcinku naszego podcastu. Grzegorz Kacalski.
I Krzysztof Rybarski, obaj z portalu warsztatowiec kropka info.
Proszę Pana, dzisiaj to pierwszy był taki dzień w tym roku, taki naprawdę ciepły.
No nie, proszę pana, pierwszego stycznia było równie ciepło.
I no właściwie tak, tak, no przez chwilę było, ma Pan rację, to, no to był drugi, proszę Pana, taki ciepły, tylko że wie Pan, pierwszego stycznia mimo ciepłego dnia nikt nie myślał chyba o klimatyzacji jeszcze, a teraz mam wrażenie, że pomyślą użytkownicy i nie tylko pomyślą, ale się przekonają, to znaczy nie wszyscy, ale pewnie wielu, że proszę Pana, klimatyzacja nie działa. Działała i przestała, albo działa nędznie i w związku z tym co, no pojadą do warsztatów.
Proszę pana,
I co tam w tych warsztatach, proszę pana, się będzie w związku z tym działo? Pan wie, bo pan blisko tam warsztatu na co dzień.
proszę, proszę pana, będą kolejki, bo każdy myśli, że to tam nabić klimatyzację. To jest najczęstsze hasło, jakie się słyszy. Bo proszę pana, nie działa mi klimatyzacja, ja tu przyjechałem, żebyście mi panowie nabili. No tymczasem tak zwane nabicie klimatyzacji to może pomóc, czy nabicie, czyli uzupełnienie tego czynnika roboczego, może pomóc, ale wcale nie musi, bo najpierw trzeba ustalić, dlaczego ta klimatyzacja nie działa, czy z powodu braku czynnika, czy może jakiejś innej usterki. Czy z powodu jakiejś innej usterki to można ustalić dopiero jak się nabije, prawda? Klienci niestety bardzo często chcą od razu wiedzieć, ile to będzie kosztowało. No, w przypadku klimatyzacji w ogóle nie sposób powiedzieć, bo nawet jeżeli nie ma żadnej usterki, tylko ten czynnik wyparował, no bo on przenika przez te gumowe przewody i ubywa go i to jest naturalne zjawisko, to nie wiadomo, ile będzie trzeba go tam dodać. No tymczasem klient chce wiedzieć, czy to będzie kosztowało dwieście złotych, czy trzysta złotych, a dlaczego tak drogo? A pan mi mówił, że będzie kosztowało około trzystu, a teraz chcecie mi to wymieniać tamto i tamto. No i niestety klimatyzacja to jest taki drażliwy temat.
No, a jeszcze trzeba się liczyć z tym, że jak, proszę pana, ten czynnik uciekł, to być może pociągnęło to za sobą taką konsekwencję, że wzięła i się zatarła sprężarka, no bo w tym czynniku ten czynnik to olej rozprowadza po układzie i jak go nie ma, no to wtedy też smarowanie jest upośledzone.
I smarowanie, i, i wtedy woda wchodzi, czy wilgoć wchodzi, zaczyna to tam korodować. No najczęściej te układy klimatyzacji z powodu skraplacza się psują.
To znaczy się psują, ucieka czynnik, no robi się jakaś dziurka w tym skraplaczu. No i trzeba najpierw skraplacz wymienić, nabić, czyli napełnić ten cały układ i zobaczyć, czy jeszcze coś się nie stało. No klienci tego nie rozumieją. Oni uważają, że jak przyjeżdżają, oddają samochód o godzinie dziesiątej, to o dwunastej to powinno być już zrobione.
Wielu tych użytkowników jest niefrasobliwych, ale proszę pana, jak już mówimy o pewnej niefrasobliwości, to dodajmy też niefrasobliwość niektórych warsztatów. A ja mam na myśli, proszę pana, całą tę obsługę klimatyzacji, która między innymi polega na tym, że jednak trzeba ten układ osuszyć, czyli poddać temu podciśnieniu tak zwanej próżni, no i to musi trwać.
No musi, musi.
Tak, a jak trwa za krótko, to wtedy woda nie, nie zdąży odparować z, z układu i właściwie to cała ta próżnia, no, się okaże, że była bez sensu, w tym sensie bez sensu, że, no, że za krótko i woda została.
No woda została i woda jak się później na tym zaworze rozprężnym zamarznie, no bo tam następuje spadek temperatury, no to klimatyzacja też może średnio działać. Także klimatyzacja to jest taki, wie pan, z jednej strony łatwy temat, bo niby podłącza pan stację, jeżeli ma pan automatyczną naciska, to ona tak, ale z drugiej strony to, to bywają naprawdę duże kłopoty z tym.
No i ona się sama martwi, tak, jak jest automatyczna. No tak, i często właśnie klient nie rozumie. A o, proszę pana, tak mi się przypomniało, teraz opowiadał mi pewien ekspert od klimatyzacji, że proszę pana, niektórzy tak potrafią zaniedbać to odgrzybianie, które powinno być przeprowadzane dorocznie układu, że proszę pana, na tym skraplaczu to się zdąży wyhodować taka piękna kolonia drobnoustrojów, że potem to już tego nawet nie da się za pomocą tych preparatów i podczas tego procesu takiego standardowego odgrzybiania usunąć i trzeba wręcz po prostu wymieniać parownik, bo proszę pana, to jest już nie do takiego chemicznego wyczyszczenia.
No to jest kłopot, bo on jest głęboko na ogół ukryty i to jest naprawdę ból głowy z wymianą tego. Trzeba pilnować tego, trzeba jednak wymieniać te filtry regularnie. Mówi się raz w roku, ja jestem zdania, że trzeba dwa razy do roku, nawet nie jakieś filtry z jonami srebra jeszcze z czymś, ale zwykły, najprostszy filtr wymieniać co pół roku wiosną i jesienią. I wtedy jest szansa, że to będzie działało. I przede wszystkim używać zimą klimatyzacji też. Używać zimą, żeby ten olej krążył tam, żeby coś właśnie nie stanęło w sprężarce.
A przydaje się ta klimatyzacja zimą, jak są zaparowane szyby, bo wtedy właśnie pięknie osusza. No bo osusza, bo ta woda się skrapla, ona się kondensuje na, na parowniku.
I spływa pod samochód, a szyby mamy suche, bo wtedy wieje do środka suchym powietrzem, a nie wilgotnym.
Ale pan powiedział, bo pan, proszę pana, przeciw postępowi często występuje.
A ja, proszę pana, jestem zwolennikiem umiarkowanego postępu w granicach prawa. Powiedział pan, proszę pana, o tych filtrach z jonami srebra, że to nie tego, ale wie pan, ja nie wiem, czy to tak można machnąć na to ręką. Ja, proszę pana, przeczytałem taki raport, właściwie takie podsumowanie badania, które przeprowadzili oczywiście naukowcy amerykańscy. To też, proszę pana, na tych parownikach potrafi sobie rosnąć, tych klimatyzacji. No i między innymi grzyby z rodzaju, proszę pana, Aspergillus, czyli z rodzaju kropidlaków.
One, proszę pana, te kropidlaki, to one te antybiotyki wytwarzają.
Nie, to pan myli, proszę pana, z pędzlakami, z penicillum, to jest inny rodzaj, tak.
Aha. To widzę, pan specjalista mykolog jest też.
No, specjalista, nie specjalista, proszę pana, zagadnienie jest nader ciekawe, no więc się okazuje, że te kropidlaki potrafią się tak rozpanoszyć w tym, w tym układzie, że później używanie takiego zagrzybionego, zagrzybionej klimatyzacji grozi, proszę pana, zapadnięciem na aspergilozę. To jest taka choroba wywoływana przez te zarodniki tych kropidlaków i to się bardzo może źle skończyć. No, nawet jak ktoś tam jest bardziej wrażliwy, jakoś ma obniżoną odporność, to się nawet może nabawić jakiejś infekcji płuc. To się ciężko leczy i w ogóle, wie pan, aż strach czytać o tym wszystkim.
Proszę pana, to
W związku z tym zalecamy my tutaj we dwóch, tak,
tym bardziej więc namawiam, żeby dwa razy w roku wymieniać chociaż na taki najtańszy, zwykły filtr. A jeżeli ktoś nie jest oszczędny, no to oczywiście filtr węglowy, a ktoś jest jeszcze mniej oszczędny, to węglowy z jonami srebra.
tak i odgrzybiać tę, odgrzybiać tę klimatyzację, prawda, nie żałować tego, no to, to
Bo z jeszcze z czymś tam innym. Nie, bo to tak jakby człowiek oszczędzał na własnym zdrowiu.
no właśnie, bo to tam śmierdzi, śmierdzi, to, to swoją drogą, ale nawet jak jeszcze nie śmierdzi, to trzeba to zanim zacznie śmierdzić, bo jak już tak naprawdę się rozśmierdzi, to właśnie może być za późno na te chemiczne czyszczenia.
No, zgadza się, także pamiętajmy o klimatyzacji i zacznijmy się już zapisywać na obsługę jej i, i tylko gorąca prośba do wszystkich kierowców, nie liczmy, jadąc do warsztatu, że usługa zostanie wykonana w ciągu godziny czy półtorej. Może naprawdę to być dłuższa rzecz.
Czego nikomu nie życzymy, no bo to koszty są czasem naprawdę takie, że robi się zimno od samego tego właśnie myślenia, że się zapłaci.
Pomyślenia o tego. No tym bardziej ten nowy czynnik kosztuje jakieś absurdalne pieniądze. Tak zwany stary czynnik jest tańszy, ale wcale nie tani.
No też go nie można używać chyba, prawda, tego starego.
Można go używać, bo jeszcze mnóstwo samochodów jeździ na tym starym czynniku.
No tak, ale do tych, do samochodów z instalacjami z tym nowym to już nie można. Znaczy nie można w sensie, że tak powiem, przepisów chyba, które to regulują, no bo to...
Tam są te, nie tylko, złącza są inne i w zasadzie, w zasadzie zrobione po to, żeby nie można było aparatury podłączyć, znaczy tej stacji na stary czynnik do instalacji z nowym czynnikiem.
A no to tak, złącza są inne. No, różnie się to obchodzi, ale już nie będziemy o tym mówić, bo...
Tak, nie będziemy o tym mówili, ponieważ jak pan powiedział, jesteśmy, tak powiem, praworządni.
Tak. To proszę po... Praworządni, praworządni my jesteśmy, tak.
Proszę pana, no to co to, parę słów żeśmy o tej klimatyzacji powiedzieli, czyli głównie to, żeby jeździć i nie czekać, aż się ta klimatyzacja nam popsuje, tylko zapobiegać, nie leczyć i też na myśli mamy te choroby różne tam odklimatyzacyjne. Proszę pana, mam taki temat, już teraz przechodząc do części publicystycznej. Otóż stacje kontroli pojazdów szykują się w Warszawie, szykują się do strajku.
Ale dziwi się pan, proszę pana, od osiemnastu,
Nie, ja się nie dziwię, w ogóle się nie dziwię, proszę pana, czas dwudziestego szóstego.
od osiemnastu, od osiemnastu lat jest ta sama stawka. Niech mi pan pokaże jakąkolwiek inną usługę, która od osiemnastu lat nie podrożała.
Ale ja panu nie pokażę tej usługi. To rzeczywiście to jakiś ktoś właściwy chyba chce pobić rekord Guinnessa z tą stawką za badanie techniczne, ale proszę pana, ona nie jest wcale taka sama, ona się kurczy, ona się zmniejsza, ona jest coraz mniejsza, bo proszę pana, inflacja jest, wie pan, w tej chwili bardzo wysoka, a ta stawka sobie tak, wie pan, stoi i w związku z tym, proszę pana, tak de facto to się coraz mniej te stacje biorą za przeprowadzenie takiego badania.
No oczywiste, no niestety, proszę pana. No także ja, tak powiem, solidaryzuję się z tymi, którzy będą strajkowali i namawiam kierowców, którzy mieliby w tym czasie wykonać badanie techniczne samochodu, żeby zrobili to odpowiednio wcześniej. Żeby...
Tak, i do wyrozumiałości też namawiamy użytkowników, którzy się przekonają, że jest strajk właśnie akurat jak pojadą tego dnia.
No tak. Proszę pana, i to jest mowa o tym już od, od wielu, wielu, wielu lat i proszę pana, jak grochem o ścianę. No, poprzedni rząd, jeszcze poprzedni, obecny, nikt nic nie chce zrobić.
Tak, tutaj wszystkie rządy, niezależnie od barw, prawda, tych tam partyjnych, wszystkie pod ręce tutaj akurat idą.
Front Jedności Narodowej, proszę pana, tak.
Front Jedności Narodowej, tak, jest tutaj bardzo silnie. Te stacje i stawki za badanie to tak jakoś cementują tę naszą scenę polityczną. Proszę pana, pan sądzi, że ten strajk to w ogóle cokolwiek tego? Jak pan myśli?
No, proszę pana, gdyby cała Polska tak stanęła i tak powiem, dotknęło to jakąś szeroką rzeszę ludzi, to myślę, że tak, żeby zadziałało. No to jest problem, te stacje są rozdrobnione, one są, znaczy rozdrobnione w sensie, że każda stacja należy do, może nie każda, ale bardzo duża część to są jedna stacja do jednego właściciela, czy parę stacji ma jeden właściciel. Rozdrobnienie tu jest własnościowe olbrzymie, no i, i rozdrobnienie terytorialne jest olbrzymie. To nie są górnicy, prawda, którzy...
No właśnie, wie pan, ja tak chciałem panu powiedzieć, że ja bardzo oczywiście kibicuję tym stacjom, ale tak szczerze mówiąc nie spodziewam się, że ten desperacki protest to cokolwiek tutaj zmieni i będzie sukces, jak w ogóle zostanie tam zauważony w tej takiej, tej, proszę pana, opinii publicznej, w tych mediach tak zwanego mainstreamu, to to będzie i tak sukces. Bo proszę pana, jak to u nas jest? No żeby cokolwiek, wie pan, osiągnąć, cokolwiek wy tego, to trzeba coś gdzieś wysypać, proszę pana, na tory, wylać, wie pan, gdzieś coś komuś pod jakimś urzędem, wie pan, w miarę możliwości, żeby to nie była woda, tylko coś bardziej, wie pan, treściwego. Coś gdzieś zebrać, podpalić, proszę pana, zamurować jakiegoś kogoś, wie pan, tam w gabinecie, no to takie rzeczy u nas się okazują skuteczne, a tak jak pan tam sobie gdzieś pójdzie, wie pan, po, poprotestuje, nawet pod oknem temu, co tam te decyzje podejmuje, a zupełnie spokojnie to, proszę pana, ten decydent to zniesie.
No, proszę pana, jest niestety, ma pan dużo racji i nie wiem teraz, jaki pan optymistyczny akcent na sam koniec znajdzie.
No ja właśnie, trochę się wpuściłem w kanał z tym utyskiwaniem, bo teraz tak, wie pan, nie potrafię tego akcentu optymistycznego z kieszeni. A nie, no wiem, zaraz coś wymyślę. Proszę pana, ja myślę, że ta sytuacja się sama w końcu uzdrowi, rozwiąże.
Rozwiąże, a jakim sposobem?
No takim, wie pan, że te stacje po prostu zaczną się zamykać, no bo to, wie pan, one teraz balansują na krawędzi rentowności, a proszę pana, jak już znajdą się zupełnie pod kreską, no to siłą rzeczy one się będą zamykały i wtedy, wie pan, się okaże, że zrobią się kolejki na tych stacjach, które zostaną. I wtedy sami kierowcy zaczną się denerwować, dlaczego oni muszą tak długo czekać, że proszę pana przyjechali, a tu kolejka, a to wie pan, nie wiadomo, czy dzisiaj ich przyjmą, pan się zapisz za tydzień, a za tydzień to ja będę miał nieważny dowód, proszę pana, ja chcę dzisiaj, bo...
No a ja chciałem powiedzieć, że jazda bez ważnego badania to w tej chwili to jest mandat i to jakiś konkretny, także.
A, to, to, to jeszcze wie pan, to, to pół biedy, tam mandat konkretny, a niech tam, proszę pana, do kolizji ktoś doprowadzi bez tego ważnego badania, wtedy wie pan, regres tam tego ubezpieczyciela i dopiero bal. W związku z tym, proszę pana, przewiduję, że właśnie to w ten sposób może ewentualnie się zmienić, że stacje, stacje się pozamykają, te, które już, wie pan, będą miały zupełnie pod kreską, no bo no, jeżeli stacja tylko żyje z tego, że bada, no to wie pan, no to naprawdę, no bo jak jest stacja przy y, serwisie, no to jest trochę inna rozmowa, bo to, bo to ta stacja trochę służy do, do, do tego, żeby też te, te, te samochody tam diagnozować, więc to tak trochę tam symbiotycznie bardziej funkcjonuje, ale wie pan, poznikają te stacje, zwłaszcza że ten zawód diagnosty to tak coraz mniej właściwie jest atrakcyjny, no właśnie też to, to z tego powodu, że tak, że, że, że mało się płaci, tak, no trudno, trudno tutaj płacić jakieś duże pieniądze.
Czyli że, czyli że no, w jakimś serwisie, tak. Tak. No, no to z tego powodu, no wie pan, no trudno podnosić, trudno diagnostom podnosić, jak stawka jest, jest cały czas ta sama.
Nie ma z czego, no, nie ma z czego.
No.
No i wtedy, proszę pana, się okaże, że, że trzeba coś zmienić, bo, bo tak dalej być nie może.
Proszę pana,
No to myślę, że tak, bo gniew ludu, no właśnie, gniew ludu zmotoryzowanego.
bo gniew ludu wtedy będzie.
No nie wiem, to, że to taki optymistyczny akcent, ale no, taki mam, no.
Proszę pana, no to pozostańmy przy nim wobec tego.
W takim razie tym tak średnio optymistycznym akcentem żegnamy się z naszymi słuchaczami. Grzegorz Kacalski.
I Krzysztof Rybarski, obaj z portalu warsztatowiec kropka info.